I swear the world better prepare for when I'm a billionaire.
Yeah. Sing it.
When I'm a billionaire. I wanna be a billionaire so freaking bad.
Znalazłam dla Was idealną witaminę D. Ibuvit D3 Kids.
A dlaczego?
Bo to lek z czystym składem i wygodnym kroplomierzem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Moje Blue Hours zaczyna się od Blank. Białego piwa z nutą cytrusów. Zapraszam na 1664 Blank.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Myślę sobie, że złoto może pięknie płynąć. Delikatny chmiel. Bardzo miło. Przyjemny szklanki chłód. Po prostu żyć się chce.
Jesteś chora?
Aha.
Patrz, objawy choroby to czubek góry lodowej. Polopiryna Kompleks uderza też w podstawę choroby, stan zapalny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
We wtorek w Wyborczej kalendarz astronomiczny na nowy rok. Zorze polarne, pełnie księżyca, gwiazdozbiory, komety. Kalendarium obserwacji nieba. Niezwykłe zjawiska i kosmiczne zdjęcia. Kalendarz astronomiczny we wtorek w Wyborczej.
W Selgros mamy taki pomysł na niskie ceny. Gdzie się nie obrócisz, tam promocja. Codziennie tysiące jakościowych produktów w niskich cenach. Pepsi 2 litry 33% taniej tylko 6,99 i chips Lay's tylko 6,99. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt.
Postaw na kompleksową pielęgnację wrażliwej skóry. W drogerii Super-Pharm dermokosmetyki Dermedic kupisz z 30% rabatem.
Super-Pharm. Każdy jest inny. Każdy jest super.
Łap okazję Amazon Black Friday. Okazję na elektronikę, produkty do domu, zabawki i nie tylko. Oszczędzaj do 30% podczas Black Friday Week na Amazon.pl. Tylko do północy.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Dlatego, kiedy masz swoje plany, ale coś nie układa się po twojej myśli, to nic. Daj na luz z Curly z nowymi orzechowymi niesmażonymi Curly Light. Lorenz w naszych rękach.
There's dancing behind movie scenes, behind those movie scenes.
Minęłyśmy zjazd.
And dancing behind movie scenes, behind those movie screens.
Spokojnie.
Asha Bhosle, she's the one that keeps the dream alive.
Volkswagen.
To nie jest pora na podryw, to pora na Maglek B6 Forte. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Maglek B6 Forte. Pora na najlepszy Maglek.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina Najdłuższy Ręcznik jedno jest pewne, te chłonne ręczniki wystarczą na dłużej.
Proszę pani, ale to nie
Jestem.
A ciebie nie bolała głowa? Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w 3 minuty i nie zaburza koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Zaskocz ból.
A na noc weź APAP Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. APAP Noc.
Nieznane znaki wreszcie szlaki nam zmienią i spełnią się te bajki napisane nadzieją. Niech się rozwieją banki, prace, kariery, na piasku zamki budujemy, niech naprawdę istnieją. Nie pękną bańki, wtedy znikną bariery. Wolni jak ptaki, choć nie kwiat finansjery. Zaletą wadę nagle czyni to wszystko. Wtedy burzymy ścianę i pojawia się bliskość.
Świąteczny czas połączy nas, znajdziemy co najlepsze nas. Nie będziesz sam, rękę ci dam, pomocną dłoń.
Gdy wszyscy pomagamy, dzieją się cuda. Przynieś stary telefon do T-Mobile, wesprzyj z nami szlachetną paczkę. Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sprawy zawodowe i te jakże osobiste. Te, bez których nie da się żyć. I jeszcze te niecierpiące zwłoki. Wiemy, ile masz na głowie, dlatego pamiętamy o wielu sprawach za ciebie, a inne ułatwiamy. Bo z Alior Bankiem wygodę masz na koncie. Już dziś załóż konto jakże osobiste z kontem megaoszczędnościowym. Płać kartą i korzystaj z oprocentowania 8% przez 3 miesiące dla nowych środków do 50 tysięcy złotych.
Alior Bank.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne? Ja nie. To dzięki Fairy Platinum Plus.
Nie namaczam i nie myję ponownie. Po prostu ładuję zmywarkę i wybieram krótki cykl.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielozadaniowych płynów z aktywującym proszkiem.
Brudne? Czyste. Nawet przy krótkim cyklu.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Produkty Fairy dostępne w Kauflandzie.
It's been said and done. Every beautiful thought's been already sung. And I guess right now here's another one. So your melody will play on and on. With the best of them, you are beautiful, like a dream come alive and